Witam serdecznie Państwa. Pozwolicie, że jeszcze parę słów wypowiem na temat, który ogniskował ostatnio emocje i w sposób zrozumiały zainteresowanie opinii publicznej. Mówię tu o wszystkich okolicznościach dotyczących konsekwencji ataku dronowego na Polskę i tej dyskusji wokół problemu, kto jest odpowiedzialny, kto kogo informuje. Musimy sprawę postawić bardzo jasno. Ja mówię tu w obecności pań i panów ministrów, bo w tej sprawie współpracuję z kilkoma z was permanentnie. Chciałem podziękować ministrowi sprawiedliwości, prokuratorowi generalnemu, że osobiście też nadzoruje cały problem, a ten problem nazywa się pełne prawne bezpieczeństwo polskich żołnierzy, którzy w sposób budzący najwyższe uznanie spełniają swoje obowiązki, czy to na polskiej granicy, czy ostatnio na polskim niebie, reagując na wrogie, agresywne, prowokacyjne działania naszego wschodniego sąsiada. Jak Państwo pamiętacie, dokładnie w tej sali my jako rząd przyjmowaliśmy poprawki do ustawy o obronie ojczyzny i te poprawki do tej ustawy miały na celu, i my będziemy się tego trzymali jeden do jednego, jednoznaczne postawienie sprawy wreszcie na nogach, a nie na głowie, tak jak to było przez lata. Jeśli żołnierz czy strażnik graniczny używa wszystkich dostępnych narzędzi, aby chronić polską granicę, polskich obywateli, majątek polskich obywateli, bezpieczeństwo polskich obywateli czy bezpieczeństwo ojczyzny, musi mieć pełne poczucie, że państwo stoi po jego stronie. Każda sytuacja, która wymaga działania prokuratury, będzie analizowana przez prokuraturę, ale nie dlatego, żeby w jakikolwiek sposób, w najmniejszy choćby sposób zrzucać odpowiedzialność za konsekwencje działań na polskim terytorium, na polskiej granicy czy na polskim niebie, odpowiedzialność na polskich żołnierzy, polskich pilotów czy sojuszniczych pilotów i żołnierzy. To nie wchodzi w rachubę.
Nie ma takiej instytucji państwowej, nie ma takiego państwowego urzędnika, nawet na najwyższych szczeblach, który mógłby wpłynąć na naszą determinację w tej kwestii. Żołnierz, który otwiera ogień do wroga, który atakuje Polskę, musi mieć pełne prawne bezpieczeństwo. I nie możemy w żaden sposób pozwolić nikomu, czy to są media, czy to są politycy, opozycja, czy to jest prezydent, nikomu nie można pozwolić na to, żeby doprowadził znowu do sytuacji, w której polski żołnierz czy funkcjonariusz Straży Granicznej, zanim podejmie decyzję, będzie się zastanawiał, czy coś mu za to grozi, czy ktoś go za to skrytykuje. Kiedy po prowokacji dronowej spotkałem się z pilotami, naszymi pilotami w Łańsku, pilotami z F-16, to oni powiedzieli, jak ważne dla nich była ta świadomość, że mogą podejmować decyzje i że będą mogli strzelać, jeśli będzie taka potrzeba. I że mają pewność, że państwo, rząd, instytucje państwowe będą po ich stronie w takiej sytuacji. Musi być to wreszcie jasne dla każdego. Po pierwsze, musi być jasne, w jakiej sytuacji znalazł się świat, nasz region i Polska. I że to nie ma żartów. Musi być też oczywiste dla każdej państwowej instytucji i dla każdego polityka, że mogą pojawić się także sytuacje, w której dojdzie do jakichś strat. I nie zmienia to w żaden sposób odpowiedzialności agresora i napastnika. Jeśli ktoś napada na nasz dom i my, broniąc tego domu, coś uszkodzimy w tym domu, to nie zmienia to faktu, że będziemy dalej bronili tego domu, a cała odpowiedzialność spada na napastnika, na agresora. Musimy to też wytłumaczyć, bo widzę w niektórych miejscach na polskiej scenie politycznej w najlepszym wypadku dezorientację, jakieś takie małe zamieszanie intelektualne. Mam nadzieję, że tylko o to chodzi. Ale na niczym bardziej chyba Rosji nie będzie zależało, niż na uzyskaniu takiego przekonania, że poprzez konflikty wewnątrz Polski i poprzez podważanie zaufania do wojska czy do instytucji państwa uda się sparaliżować nam znowu proces decyzyjny, tak jak było to lata temu. Ja pamiętam to dziś, jak dewastujące skutki przyniosły słowa i działania pana Macierewicza, jak był ministrem obrony, kiedy z taką pasją rzucił się na żołnierzy w sprawie Nangarhar. Żołnierzy, którzy strzelali w czasie wojny w Afganistanie.
I my musimy naprawić ten stan rzeczy i robimy to z pełną determinacją i nikomu nie możemy pozwolić. I to jest, mówię o tym z takim przejęciem, bo to jest w jakimś sensie być albo nie być każdego państwa. A nasze państwo znalazło się w sytuacji szczególnej. Że powtórzę jeszcze raz, że polski żołnierz musi mieć 100-procentową pewność, że może podejmować decyzje natychmiast, bez kalkulacji, bez spekulacji, bez zabezpieczeń i tak się zachowuje polski żołnierz. I musimy zrobić wszystko, żeby nie tylko podtrzymać go w tym nastawieniu, ale żeby jeszcze bardziej zwiększyć poczucie ochrony prawnej i solidarności całego państwa z wojskiem i z żołnierzami, z innymi funkcjonariuszami, wtedy, kiedy muszą na przykład użyć broni. Mam nadzieję, że te uwagi dotrą do wszystkich, którzy z jakichś powodów, powtórzę jeszcze raz, nie będę wnikał, jakie są intencje tych ludzi, ale którzy z jakichś powodów usiłują dzisiaj podważyć zaufanie albo do wojska, albo do decyzji, jakie podejmuje wojsko. Ja z wielką satysfakcją przyjąłem słowa generałów, z którymi współpracowałem od pierwszych godzin tej rosyjskiej prowokacji. Jak bardzo ważne było dla nich, że mają poczucie wsparcia i opieki ze strony państwa, a równocześnie docenili bardzo to, że ani ja, ani żaden z moich ministrów, żaden urzędnik państwowy nie wtrącali się w proces decyzyjny. Szczerze powiedziawszy, mam już dosyć tych tysięcy mądrali, którzy nigdy niczego tak naprawdę wspólnego nie mieli z wojną, czy z wojskiem, i każdy ma jakiś pogląd na to, jak ma się wojsko zachować, kiedy strzelać, kto ma kogo sprawdzać i jaki sprzęt należy kupić. To się musi wreszcie skończyć. Bo tego wymaga interes narodowy i bezpieczeństwo państwa. Znaczy wojskowi, także ci, którzy decydują o podejmowaniu tych najważniejszych decyzji, też muszą mieć poczucie, że cała ich aktywność... Oni nie są nie ma bezbłędnych ludzi, ja wiem o tym. Wy wiecie najlepiej. Nie, nie. Robi się to się też, mogą zdarzyć błędy. Ale największym błędem byłoby sparaliżowanie procesu decyzyjnego od żołnierza począwszy na generale skończywszy. I absolutnie nie możemy do tego dopuścić. Bardzo się też cieszę, że dzisiaj, tak jak już o tym informowałem, podejmujemy uchwałę, która doprowadzi do zakupu okrętów podwodnych, na które tak bardzo czeka Marynarka Wojenna. To jest ten program Orka. Tak jak to już powiedziałem, oceniamy oferty, jakie wpłynęły, no nie wszystkie w taki sam sposób, ale wysoko. I mamy w czym wybierać. To będzie decyzja ze względu na skalę tej inwestycji w nasze bezpieczeństwo, którą podejmiemy w relacji rząd-rząd. Na prośbę ministra obrony narodowej to rząd weźmie na siebie odpowiedzialność za treść tej decyzji.
I tak chyba dobra puenta na nasze dzisiejsze rozmowy. Minister finansów poinformował i gospodarki poinformował mnie o tych badaniach Głównego Urzędu Statystycznego, że wraca optymizm do polskich rodzin wbrew wszystkim okolicznościom. Jeśli my dzisiaj mamy ten najwyższy wskaźnik optymizmu konsumentów od 5 lat, prawda? Od 5 lat, czyli od czasów sprzed COVID-u jeszcze. Mimo zagrożeń, o jakich też przed chwilą mówiłem. To znaczy, że rzeczywiście pokłady, fundamenty zaufania, wzajemnego zaufania, solidarności, no, wiary w to, że w Polsce można, trzeba, opłaca się, no i tak, że to wszystko jest bardzo ważnym dla mnie też sygnałem i mam nadzieję, że tych optymistycznych sygnałów będzie z miesiąca na miesiąc coraz więcej. Także bardzo dziękuję wszystkim, którzy swoją pracą jakoś się do tego przyczynili. Dziękuję bardzo.